Witajcie bardzo serdecznie w Euro Truck Simulator 2 z dodatkiem Ekspansja Polska, Going East. Miał być dzisiaj ten LS, ale zrobiłem ETS-a, później będzie BF, później chyba też ETS-a zrobię i w niedzielę, to będzie wtedy 20, jeśli dobrze obliczam. Będzie już LS, mam nadzieję, że 13 i dopiszę na szczęście. Co mogę powiedzieć jeszcze? Mamy maila. Nowiutka ciężarówka, najpierw hajs by się przydał, więc trzeba grać. Czy zmieniłem? Jest w złotówkach. Sucharski.pl, spółka ZO. Ten. Co jeszcze mogę powiedzieć? O, przepraszam, jak tam mikrofon wybuchł. Że wyszedł nowy Humble Bundle. Jest takie coś jak Gra o Tron. Wargame jest. Może kupię to i nagram coś z tego, więc też was zapraszam na materiał w przyszłości. Więc jedziemy i ważne rzeczy powiem w trakcie jazdy po prostu. Co sobie wybierzemy? Byliśmy tu. Coś z Katowic. Nie, z Łodzi sobie weźmy coś ładnego. Bo Polsce jeździmy. Do Lublina. Lublin, Lublin. Lublin. Wszystko do Lublina. O, do Poznania. Nie, ile to kilosów ma? 100. Tyle. 250. Scanią nie lubię jeździć, szczerze mówiąc. Weźmiemy to do Lublina za 16 tysięcy. Więc ja robię tu pauzę i wracamy po wczytaniu się. Jesteśmy. Dostaliśmy od razu nową wiadomość, ale to sobie przeczytamy. Albo po... Działam. Albo po końcu tego, albo w trakcie. Zobaczymy, jak wypadnie. Co wieziemy? Tak ładnie wyglądamy. Ja bym sobie sprawdził jeszcze, co wieziemy i lecimy. Trociny, boże. Chyba mody są włączone, bo jakoś to lepiej wszystko wygląda. Która jest 13:05. Ręczny zdjąć. O, przepraszam, to wina gry. Coś doczytuję. Ach, wymusił, no. Jak to jakieś ścinki, to już z góry przepraszam. To nie moja wina.
Dobra, co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć o ciekawym evencie, który się bodajże 15 rozpoczyna na portalu graczy. To jest teraz to, co tam siedzę, gram z ludźmi. Event jest bardzo ciekawy, bo polega na wsadzeniu administratorom na ich serwerze KOS, nagraniu tego, wysłaniu im i można, i teraz nagroda jest najlepsza. Oni wybiorą najciekawszą pracę z tego, co ja tam czytałem. Ja linka dam do tego eventu, wszystko. I można wygrać Battlefielda 4. Więc jak ktoś tam nie chce wydawać pieniędzy, to ma szansę. Jak ma i ma trójkę, to ma szansę właśnie. Serwer to jest chyba podstawka, to nie trzeba mieć premium ani dodatków. Po prostu można. I będzie. Więc ja wszystko dam i zapraszam na portal graczy. Też różne ciekawe newsy widnieją czasami. O, wyrobimy się. Zapraszam, zapraszam. Bardzo, bardzo mili, ludzie bardzo mili. O, tam czegoś nie odkryłem, ale to już szczegół. Więc event jest bardzo ciekawy jak dla mnie. I <laughs> będę brał udział w tym evencie, może ich skoszę. Zobaczymy. Kolejna wiadomość. A mi to zniknij. Więc ja się też cieszę, ostatnio wybyło na kanale już 800 i to już jak nagrywam to jest 812. Się bardzo cieszę, że jest nas coraz więcej. Dziękuję wam za to, że trwacie ze mną, wspieracie. Mówię, na 1000 widzów będzie jakaś gra do rozdania, może parę. No, chciałem LS-a rozdać jakiegoś. 13 chciałem rozdać. Zobaczymy, jak fundusze pozwolą. A jak nie, ja myślę, że powinienem. Ojej. Jak 1000 wbije przed grudniem, to niestety będziecie musieli do grudnia poczekać. Wtedy będę bardziej przy kasie. No, a jak po grudniu, to już na luzie. No po prostu teraz BF4, potem Watch Dogs i Assassin i troszkę się hajs nie zgadza. Ale w grudniu myślę, że już będzie ładnie, wszystko pięknie. Więc będzie miło, w ogóle sympatycznie. Co, gramy w ETS, może o ETS-ie powiem tak. Jeździmy po Polsce, teraz zrobimy całą Polskę i miasto z dodatku. Potem lecimy w głąb Europy. Wstępnie planuję zrobić z 50 odcinków. A później zakończymy serię i jak wyjdzie coś, jakiś nowy dodatek, mam nadzieję, że wyjdzie, to będziemy dalej nagrywać.
Wiecie. Też jak będę miał jakieś kody, to ja będę to wszystko wrzucał w materiał, będzie informacja, nic nie idzie, nic nie idzie. Że jest coś do tego, do zgarnięcia i na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy u mnie jest. A na LS-a chcę zrobić konkurs. Czy nie wiem na jaki konkurs, gdzie że każdy miał ten. Albo zrobimy tak, że po prostu będzie ogłoszenie i tam będzie wpisywać komentarz, będzie pod LS-em jakimś to będzie chciał LS-a i zrobimy losowania po prostu. I materiał z losowania będzie, żeby to wszystko było ten, że uczciwie, że nie kantuje. Więc mówię, do Euro Trucka będę chciał jakichś ludzi brać. Muszę rolnika złapać. On chciał ze mną nagrywać, a go nie ma. Dzisiaj w ogóle miał być LS zamiast ETS-a, tak już mówiłem, ale po prostu nie było ekipy, więc za tydzień. Już w niedzielę będzie. Mówię, systematyczność kanału się zmieniła. Przepuszczasz mnie? O, jak miło z twojej strony. Systematyczność się zmieniła, będą materiały co 3 dni, regularnie, mam nadzieję, przepraszam za język, ale już tyle języków się uczę, tyle powinienem znać, więc wszystko się miesza. Kurde i nie mówcie mi, że wolną ścieżką, to będzie materiał godzinę trwał. Zastanawiam się też, że chyba wam podam niektóre, spis modów podam wam, jaki używam do Euro Trucka, ale to nie w tym materiale, może następnym. No i event, o evencie powiedziałem, o systematyczności powiedziałem, o portalu powiedziałem. Ten, o, mówię, BF4 się pojawi od razu z dniu premiery, mam nadzieję. Tak samo będzie z Assassinem i Watchdogiem, że ten sam dzień premiery jest. Więc materiał, nie wiem, chyba pierwszy z Watchdoga zrobię. Bardziej, szczerze, bardziej mnie ten Watchdog interesuje niż Assassin. Więc zobaczymy, jak to będzie wszystko. Teraz jest pięknie 60, a bo lagi są przez ten. Przez wjeżdżanie do miast pewnie jakieś tam jest wczytywanie, renderowanie tego wszystkiego. No i tak jest ładnie to wszystko. Wszystko chodzi lepiej na tej nowej grafice niż na starym Radeonie. Ja teraz GTX-a mam. 760. Kto śledzi na Facebooku, to jest na bieżąco. Tam wszystko wrzucam. Albo na Twitterze. Na Twittera ktoś ma i śledzi na Twitterze, to też jest na bieżąco. Więc portale społecznościowe to jest przyszłość. To jest wszystko wrzucam. Każdą swoją wypocinę albo coś.
Więc co jeszcze mogę powiedzieć? Że poglądamy sobie widoczki, jakaś wieś tam jest. 150 km zostało, o, jedzie jakiś ten z paką. Ja zastanawiam się cały czas, czy będzie to multi. Mam nadzieję, że będzie do ETS-a, to będzie bardziej urozmaicona gra. Jeśli się można z kierowcami. Mam nadzieję, że serwery dedykowane wyjdą do ETS-a. Bo do LS-a no, jest w planach kupno. Oj, oj, oj. Tam przepuścisz mnie. Dzięki, Mietek. Bo migamy mu. Trochę zaszalałem. Ja wjeżdżałem na stację, a my jak tam z paliwkiem? A bardzo dobrze. Będziemy raczej trasy małe robić w tych odcinkach. Bo po co robić drugie trasy, jak nie ma się nic mądrego do powiedzenia, albo się samemu gra. Dłuższe trasy będą, jak właśnie będzie ktoś, z kim będzie można tam pogodać. I o, dobrze, że wspomniałem o tych FPS-ach, o tej grafice, to kurde, zbiorę się i w ten weekend w opisie kanału pojawią się specyfikacje komputera mojego. Tak samo na Facebooka wrzucę i tak samo na Twittera. Że odkryłem, że Google Plus mam. Dzięki niektórym widzom, bo mnie pozapraszali tam do znajomych, ja na Google przyjmuję do znajomych. Więc jak macie, to tam dodawajcie do kręgów, to ja was też dodam i tyle. Tylko na razie na Google Plus nie będę nic tam wrzucał, chyba że to automatycznie będzie, choć wątpię. Więc na razie tylko Facebook i Twitter. Szczerze, na Facebooku chyba też zacznę, jak ktoś mnie znalazł jakimś cudem, przyjmować. Poczekajcie chwilę, bo jakieś stukanie tu mam. Jestem z powrotem, to sąsiad się chyba bawił. Kolejna wiadomość. Sąsiad się bawił w stukanie. Pozdrawiam sąsiada. Oj, oj, oj. I oby się nie zbugowało. Jak wyglądamy? Bardzo ładnie wyglądamy.
Co do live'ów na razie już wspominałem, że z live'ami daję sobie spokój. O, wymusiłem, przepraszam. Nie spojrzałem, to to był fail. Ale dzięki za przepuszczenie, ziomy. Dzięki! Podziękujemy światełkami. Więc live'y sobie darujemy, aż będę jakieś lepsze internety miał. To może być nawet za 2 lata. Zobaczymy, jak to będzie. O! Jakiś większy teren już wpadło to wszystko. Mogę pas zmienić. O, to zabudowania jak się pojawiają, to to wszystko spada. Ale idzie do przeżycia, jakbym na tamtej wszystko nagrywał, to było ciekawie. I właśnie nie wiem, co zrobić ze starą grafiką. Chyba sprzedam. Albo sobie zostawię i będę składał drugiego kompa kiedyś. Szczerze mam na drugiego kompa rzecz, ale starą płytę. Tam na starej płycie jest czujnik uszkodzony procesora i kosmiczne temperatury pokaże, więc nic bym nie porobił. Więc zobaczymy, jak to będzie. A my tak gadu gadu, a tutaj już 70 km, czy jakieś 5 minutek pewnie. Do Lublina jedziemy. Że nie Lublińca. Lampka na routerze mnie rozprasza, po prostu jest nowy router. Żeby było to przepustować tego internetu lepsza. I jak jest Wi-Fi włączone i tam rodzice są podpięci, to jak odbierają sygnał, to zarąbiście tak miga czasami, że może zjeżdżam z trasy. Co do GTA 5 może się odniosę. Czekałem na wersję PC. Mógłbym kupić na konsolę, ale nie miałbym jak dla was nagrywać, bo nie mam Avermedii, a na razie nie mam pieniędzy na Avermedię, więc w planach jest najpierw ten drugi monitor. Więc na gry z konsol musicie poczekać. Co do PS4 albo Xbox One, na razie sobie daruję z konsolami. Nowej generacji mam te stare, więc na razie jeszcze nie. Jak przestaną wychodzić na stare generacje, to będzie można się na nowe przerzucić. Chyba że będą jakieś promocje na te nowej generacji, choć wątpię, więc zostajemy przy starej generacji. Tak komp jest według mnie na razie. Najbardziej komputer się chyba rozwija. PC się rozwijają, znaczy się. Konsola to wyjdzie jedna na tam ile lat. Nie wiem, nie znam się na konsolach. I będzie to stało wszystko w miejscu. Chłopie, co ty robisz tą Skodą?
Boże, niedzielny kierowca. Jedź, chłopie, jedź. A, zrobiłem chyba to nieprzepisowo. Ale co tam, nie było policji. 20 km, przygotujcie się na lagejszyny. Rozwaliłem coś na głowie. Jakiegoś syfa pewnie. Więc... Tu. Mnie z portalu graczy też już namawiali, żebym zaczął live'ować, ale ja mówię, 1 mega to mnie do live'ów nie urządza zbytnio, więc sobie daruję. Choć próba ostatnio wyszła dobrze, myślę. Było tam parę osób live'u, więc nawet chyba wyszło. Jesteśmy w Lublinie. Witam. Uwaga, zwalniamy, będzie lag. I zaraz z tego patrzę już na FPS, jak będą spadać. Uuu, trzymają się, ale plum plum. Pewnie to zabrzmiało, jakbym, nie wiem, coś robił brzydkiego. Ktoś się pytał, dlaczego mi tak podwozie chodzi. To jest mod na fizyksa. To jest fizyks. Fizyk, znaczy się mod na fizykę. Fizyks, Boże. Mod na fizykę to jest i tyle. Można znaleźć. Wpisać sobie. Chociaż podam w następnym odcinku parę modów. Jesteśmy w Lublinie, mówię, jeździmy po Polsce, zobaczymy krajobrazy, zwiedzamy. Ale ten... Dzisiaj nie pozwiedzaliśmy krajobrazu, bo ja się zagadałem o różnych rzeczach, więc... Jest takie oparkowanie. Ja się cieszę, że nikt nie hejtował tamtego odcinka z parkowaniem. Nie umiem parkować. Jeszcze nawet prawka nie mam. Dopiero będzie się robiło niedługo. Więc wtedy będą jaja. Ach, wziąłem za szeroko. I wjeżdżam do firmy, rozładuneczek i... Rozładuneczek, znaczy się parkowanie i Aldi. No to na firmy też jest mod.
Ach, to są te. Wiedziałem, palety. Czy co to jest? Ja zatrzymam się koło tego. Co to jest? Co to jest? Kto mi powie, co to jest koło ciężarówki? No co to jest? No nie wiem. Żarkujemy, nie będziemy roztrząsać, co to jest. Jak ktoś wie, co to jest koło tego, co staliśmy, to może się wyrazić, co to jest. No więc to są jakieś, nie wiem, pręty. Jeśli tekstura jest słaba. Moje profesjonalne skręcanie. Ciekawe, czy się uda tak. No zobaczymy, no. Trzymajcie kciuki. Ha, udało się. Czekajcie, podjedziemy sobie jeszcze. Dobra, udało się, ale jaja. Ręczny, wyłączyć. Jedyneczka. Zgasić silnik. No i te, no. Podsumowanie. Doskonale, no doskonały kierowca, po prostu. Punkciki, poziom pierwszy. I przeczytamy jeszcze maile i kończymy. Gotówka. A na razie nie chcę. Poszukuj kogoś. Nie, też nie chcę. Więc dzięki za uwagę, przekazałem co chciałem przekazać. Do usłyszenia w materiale z BFA 4, ostatnim z bety. I potem czekamy już na finalną wersję, może jeszcze coś z trójeczki wrzucę, więc trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie.